Yy, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mnicho pięćdziesiąt cztery, a to jest coś, co chciałem zrobić od bardzo, naprawdę bardzo długiego czasu, czyli nagranie jakiegoś luźnego, krótkiego materiału. Dzisiaj akurat na tapetę padło The Binding of Isaac Afterbirth Plus, więc spróbujemy coś sobie zrobić w tej grze. Szczerze powiem, że nie grałem w tą grę od długiego czasu, tak samo jak nie nagrywałem na YouTubie. Naiwa. <laughs> Po prostu tak wypadło z terminarzem w moim życiu, że nigdy nie miałem specjalnej prywatności pokoju. To się za bardzo teraz nie zmieniło, ale przynajmniej możemy sobie na luzaku od czasu do czasu coś wrzucić. Zmieniłem też w końcu machinę, akurat z racji studiów przydał mi się laptop, więc myślę, że na spokojnie mogę i nawet bardziej optymalnie coś nagrać. A przy okazji yy, to wyrenderować, nie ma problemu, na Vegasie wszystko pójdzie teraz, bez większych problemów i trudności. A przy okazji mogę coś w końcu rzucić na ten kanał, co nie jest prywatnym wideo, albo czymś, nad czym pracuję pobocznie, co tylko sobie wrzucam do podglądu. To tak, to może żeby się wczuć z powrotem w klimacik, to pójdziemy na Azazelem, na hard mode. W Isaaca samego też mega długo nie grałem, ale pomyślałem, że czemu nie. Można w końcu sobie odkopać tą grę, tym bardziej, że już chwilę od niej odpocząłem i nie mam takiego problemu, iż yy, ta gra po prostu... W pewnym momencie mi się wszystkie te mechaniki, całe to grindowanie, farmienie, szukanie odpowiednich przedmiotów po prostu już mnie męczyło i nużyło. Dlatego cieszę się, że mogę na spokojnie wrócić do gry z takim lepszym vibe'em i po prostu optymistyczniejszym podejściem, że w końcu może uda mi się przejść te wszystkie rany niezbędne, które mi zostały do ukończenia tej gry, chociaż tego już tak naprawdę nie jest dużo. Zostało mi raptem kilka osiągnięć, tam chyba z dziewięć czy dziesięć. A tak naprawdę już jest szlifowanie mechanik, odblokowanie tam niektórych przedmiotów i yy, po prostu już dokonanie pewnych jakichś pomniejszych czynności, żeby już cieszyć się tym. Nie pamiętam, co było po tysiąc jeden procent, ale coś konkretnego na pewno, skoro tysiąc jeden procent już jest osiągnięte, co widać na save state'cie. A tak, co tu mogę powiedzieć, na YouTubie trochę się zmieniło. Znaczy, na pewno w kwestii twórców, jak już zacząłem właśnie tego, ten panel do wrzucania wideo po tak długim czasie, to pomyślałem, jak to wszystko musiało pójść do przodu. W ogóle tam się ustawia teraz y, opcję wyświetlania wideo, czy ma być przeznaczone dla dzieci, czy nie. Widzę, czy tutaj też standardy polityki się nieco musiały zmienić. A tak w sumie to na YouTubie tak naprawdę korzystam z niego cały czas, bez jakichś większych przerw, tylko po prostu nie wrzucałem filmów, nie? Często jakieś to były projekty szkolne, czy coś dla znajomych, jakieś filmy podglądowe, których nie wrzucałem do prywatnego oglądu, yy, tylko na direct link. No, tak to cały czas tylko edukacja była, brak większej możliwości do nagrania filmu na spokojnie, żeby nie było jakiegoś gorszego odsłuchu. Jeszcze w moim stacjonarnym komputerze system chłodzenia był fatalny, po prostu wszystko buczało, to było też słychać na materiałach, jestem tego świadomy.
Ale niestety nic na to konkretnego nie poradzę, przepraszam. Znaczy, przepraszam za czas przeszły dokonany. Teraz na laptopie jest o wiele wygodniej, bo to w kwestiach edukacyjnych właśnie na studiach, a także po prostu, żeby ogarnąć wiele rzeczy w locie, mobilnie. Jeszcze można sobie spokojnie w stanowisku podłączyć drugi monitor, co też naprawdę pomogło mi tutaj, że mogę mieć podgląd naprawdę na Audacity w tym przypadku takich <laughs> używam na razie oldschoolowych metod. Po prostu sprawdzam, czy wszystko działa tak, jak jeszcze ja zapamiętałem za czasów swojego nagrywania. No i na razie wszystko wydaje się ok. Narzędzie do przechwytywania obrazu NVIDIA też jest spoko, bo będę musiał sobie tego zoptymalizować po prostu i usprawnić działanie O B S-a, żeby sobie po prostu dobrać odpowiedni szablon nagrywania, ale na ten moment pomyślałem, że skorzystam z programu NVIDIA, bo czemu nie? Tym bardziej, że i tak planuję swoje materiały jeszcze potem renderować, ewentualnie coś domontować, zmienić jakieś efekty, pododawać, więc tak naprawdę i tak czy siak czeka mnie przepalenie później tego filmu przed wrzuceniem go na YouTube'a, więc dla mnie to nie ma większej różnicy. O matko, ale nostalgicznie, po prostu czuję się jak za czasów takiego dobrego gimnazjum. Chociaż tak naprawdę ledwo ukończyłem osiemnaście lat, więc tak naprawdę gadanie, że kiedyś to było za czasów dzieciaka, jest trochę hipokryzją. Jakbym miał mówić o tym jako nostalgii, nostalgii, coś co przeminęło tak naprawdę bezpowrotnie już tyle lat temu. No i tak już w sumie jesteśmy na Cellarze drugim, nie tak źle. W sumie za Zelem to generalnie gry wyglądają sprawnie, więc nie wiem, na co bym tutaj miał narzekać. Tym bardziej, że się przyzwyczaiłem do grania Velostem, tutaj na końcu go naprawdę ostro grindowałem. O, czyli jednak da się stracić serce przez własną głupotę. Pamiętam właśnie, jeszcze grałem i tam chyba jest też nawet film na kanale o tym, jak przechodziłem Dark Room Velostem i kiedy jeszcze Holy Mantle nie było w rosterze itemów startowych, co było naprawdę wielką męką i trudem, ponieważ yy, tak naprawdę trzeba było wszystko... Znaczy zdać się na duże szczęście. Ja nawet bez Dead Cata albo Holy Mantle nie leciałem na żaden run, ponieważ wiedziałem, że tak czy siak dostanę hita. W trakcie któregoś z najgłupszych pokojów, pewnie jakieś cavesy czy coś takiego. I będę musiał zaczynać cały run od nowa, więc jak dla mnie to się mijało z celem. Po prostu na dłuższą metę próbowałem to robić, ale okazało się to stratą czasu. Nie polecam. Znaczy, nie ma co polecać, naprawdę już ten problem, problem został zażegnany. Shade, okej. Sorry. Też mam problem, muszę sobie przejść Platinum God C O U K, bo nie jestem świadomy, co robi część itemów. Tak naprawdę jeszcze za dawnych czasów, kiedy regularnie grałem w Isaaca, to byłem na bieżąco z itemami do Afterbirtha. Tutaj jeszcze wyszedł Afterbirth Plus, więc tym bardziej nie jestem pewien, co robią itemy bądź trinkety. Z kartami mniej więcej jest okej, tam nie było dużych wariacji.
O matko. Mm, mm. Problem jest, że cokolwiek bym nie wziął i tak będzie źle. Bo umrę. Tak mi się wydaje, przynajmniej z tego co pamiętam. Ojejku, otworzyłem skrzynki w złej kolejności, co? Z tego co widzę. Co czy tak zgaduję, że ten run nie będzie mega długi, to tak miał być nagrany pilotażowo, żeby zapytać się co... O, tylko ja jestem głupi. Co sądzicie o tym, czy chcecie, żebym coś jednak nagrywał od czasu do czasu? Nie mówię, że to będzie regularne, bo mój yy, scheduler nigdy nie był mega regularny. Wiem, że miałem duże hiatusy <laughs> właśnie chociażby. Nie pamiętam, kiedy ostatnio wrzuciłem normalne wideo, dwa lata temu, coś takiego. Yy, więc z góry za to przepraszam i mam nadzieję, że jednak znajdzie się jakaś grupa odbiorców, bo to mówię, tak jest czysto hobbystycznie prowadzone. Co na ten moment mam chyba dwieście czterdzieści siedem subów, co nie jest powalającym wynikiem, ale tak nie jest takim złym. Tak naprawdę jakichś dużych spadków w subach nie odnotowałem przez ten cały czas nienagrywania tej bierności. Także mam nadzieję, że może chcielibyście jakieś serie zobaczyć na kanale. Nie mówię, że będą mega regularne, ponieważ tak naprawdę wszystko zależy od planu uczelni i tego, jak sobie zoptymalizuję cały plan obiektywów na dany dzień, żeby wszystko ogarnąć, ale jakieś miecze i sandały na przykład sobie nagrać, czy coś, czemu nie. Tak naprawdę można Tavern Quest ogarnąć, myślę, że nie będzie większych problemów, ale yy, dwójkę Redux też posiadam na Steamie, tam bundle był trzech gier, to w razie czego jedynkę, dwójkę albo trójka chyba wyszła też w Reduxie? Od Olivera Joyce'a mógłbym na spokojnie ograć, albo jakąś inną grę mniej wymagającą, co prawda to jest laptop, nie oszukujmy się, też muszę mieć jakiś performance, żeby to wszystko było yy, ładne wizualnie i dobre w feelingu podczas gry. Jednak te sześćdziesiąt klatek to jest ważny element. Yy, no, sprawdzę w ogóle, jak działa performance Borderlands sam. Kiedyś muszę wykonać test, bo pamiętam, że mój komputer niestety miał problemy ze spadkami, niezłymi dropami w klatkach z powodu, no, chociażby zaplecza PhysXa. Ale teraz przy karcie Nvidia i procesorze Intela myślę, że nie będzie w tym, z tym takiego problemu. Także ogarnę, jak działają Borderlandsy, jaki jest performance, jeszcze w, tym bardziej w momencie nagrywania. Chociaż tak naprawdę ten program Nvidia nie daje tutaj dużego obciążenia z tego, co widzę na podzespoły, więc jest git. I może by coś się pojawiło z takiej gierki, ale oczywiście mówię o jedynce slash dwójce, trójka to niestety nie będzie osiągalny target dla mnie, ewentualnie do ogrania w przyszłości, jak wyjdzie na Steama sobie z kolegą czy samemu, ale nagrywanie to już broń Boże. Co może się jeszcze pojawić? Warframe mógłby od czasu do czasu, ale Warframe'a lamię, tym bardziej, że konto już mam od sześciu lat. Ja jestem graczem, który ostatnio aktywnie tak brał udział w tej kampanii, to dwa lata temu to robiłem, nie pamiętam. I już naprawdę nie jestem na bieżąco, czuję się tak stary, jakiś, tak naprawdę taki stary dziad, już wyjadacz, który ledwo co ogarnia, taki boomer, nie? W kwestii tej gry, bo to wiem, że to naprawdę wymagałaby ona ode mnie poświęcenia, czego nie mogę jej do końca zapewnić i regularności. Ewentualnie mogę ogarnąć Ultimate Chicken Horse, to jest też taka spoko produkcja do takiego luźnego grania, pogadania o tym.
Co czy o samej grze, jak i w ogóle narzucenie jakiegoś tematu monologu w trakcie, nie byłoby z tym problemu. Yy, ewentualnie myślę Fallout starsze, myślę, że można byłoby ogarnąć w trybie nagrywania, nie było większego problemu. Czwórka już niekoniecznie, niestety laptop też yy, tutaj aż tak nie dorównuje stacjonarce, jeżeli chodzi o feeling podczas grania w Fallouta cztery. Ale New Vegas już wchodzi spokojnie, więc myślę, że czemu nie. Myślę, że nie byłoby z tym problemu. Ym... Fallout, jakiś Team Fortress, cokolwiek. Możecie też dać znać propozycje jakieś w komentarzach, to ogarnę, co można byłoby nagrać, czy będę w stanie to wszystko uciągnąć bez jakichś większych kompromisów. Tego rana nie jestem w stanie uciągnąć z jakimikolwiek kompromisami. Yy, dobra. To już boss poszedł? O dobra, poszedł, gitara. Niestety nie dostaliśmy już Devil Roomu z powrotem, bo szanse były no taka mocna jedna trzecia. Nie wiem, na ile ten Extended H U D też poprawnie pokazuje te wartości, ponieważ chociażby wiem, że to się nie skaluje z tymi kreskami w menu, aczkolwiek to chyba raczej jest wina tych kresek, tej podziałki i skali. Chociaż nie jestem pewien, nie chcę tutaj niczego, nie chcę was okłamać w żadnym celu. No i co tu dużo powiedzieć, cieszę się, że w sumie od czasu do czasu mogę czegoś nagrać, tak jak właśnie ogar- ostatnio ogarnąłem, że tak naprawdę stanowisko może się do czegoś nadawać, że nie jest takie złe, jak myślałem, że to nie jest taka duża strata w porównaniu do stacjonarki. To ucieszyłem się, że mogłem coś po prostu nagrać, takie powróciły stare vibes. Naprawdę jestem z natury sentymentalistą i cieszę się z takich powrotów do tego, że robię coś, co naprawdę kiedyś mi sprawiało radość i że mam szansę w sumie, ojejku, dobra, że mam szansę jeszcze raz do tego jakby wrócić, to jest taki mały skok w przeszłość. A także w sumie poczuć się, jak to jest być trochę starym, bo no, konwencja tych filmów naprawdę odnosi się do starego szablonu YouTube'a, który i tak nie był idealny. To wszystko taka jest taka amatorszczyzna dla fanów. A tym bardziej patrząc ostatnio, że w trendingach gaming wrócił lekko do łask, to pomyślałem, że czemu nie, można coś spróbować. Nikt temu, nikt mi <laughs> przecież nie zabroni, a może coś z tego wyjść. Może akurat ktoś się zainteresuje. Czasami widziałem, że kilka osób nawet pytało, jak tam aktywność kanału, czy jeszcze żyje, czy coś tam wrzucę, za co dziękuję niezmiernie, że osoby pokładają większą nadzieję w kontencie tego kanału niż ja sam. I że tak w sumie wiernie wypatrywały czegokolwiek. Szanuję i podziwiam. Szczególnie, że ostatnie filmy to były jakieś krótkie... Ojejku, naprawdę straciłem skilla, albo przynajmniej nie mam skilla podczas gadania, za co przepraszam. Yy, o czym ja mówiłem? Aha, mówiłem o tym, to czy o performance'ie, o tym, że pokładają nadzieję. Aha, że ostatnie moje filmy to takie w sumie były, z tego co pamiętam, montaże, coś takiego drobnego, niezależnego, jakieś wycinki chyba nad filmu Gimpera po prostu już to... Nie wiem, to znaczy w ogóle ten wycinek filmu Gimpera miał być prywatny, ale nie wiem, czemu ustawił się na publiczny. Mój błąd.
No i może do tego kanału powróci jakiś content, zadbam o jakieś grafiki, że coś się pojawiło w końcu konkretnego, nie te intra G T A Vice, G T A Vice City Stories po prostu <laughs> zrobione w Paincie, to było cudowne i głupie. Wtedy to był cud techniki, kochani. Nie wytepię się. A mogę cofnąć się do Treasure Roomu. Zobaczymy w sumie, jak daleko dojdziemy w tym podejściu, bo tak w sumie z Flooded Caves pierwszy już są. Co jest nawet niezłym czasem, nie powiem. Ale nie idzie mi zbyt rewelacyjnie, tracę serca na głupotach, po prostu muszę wrócić do takiej koordynacji, do takiej podzielności uwagi, procesów, gdzie mogę zerkać na drugi <laughs> monitor, że mogę gadać o głupotach i grać w miarę sensownie jednocześnie, to byłoby całkiem spoko. Chociaż niektóre runy pewnie by wymagały już tak z góry, myślę, do-, dogrywanego komentarza oddzielnie, bo musiałbym się na nie skupić, na przykład właśnie postaram się to wrzucić, tylko musiałbym jakoś to kreatywnie pociachać, żeby to nie było takie długie, bo to jest dwadzieścia kilka minut czystego materiału. Jak z Velostem chciałem zrobić run, polecieć na jakiegoś konkretnego bossa, mniejszego czy większego, ale summa summarum na którymś etapie odpadłem i głupio mi z tym, chyba przed Hushem? I właśnie jako Blue Baby z Broken Ankh dołączy, dokończyłem tego runa i udało mi się pokonać Delirium. W sumie zaliczyłem y, Cathedral, y, The Chest, właśnie The Void chyba to był wymiar tego Delirium. I jeszcze zdążyłem, no tak naprawdę wszystkich bossów ogarnąć po kolei, bo miałem akurat mega szczęście co do portali, że wszystkie portale mi się zrespiły i mogłem zdobyć klucz do Mega Satana z Angel Roomów. Mom's Knife załatwił robotę, nie? Jeszcze z podwójnym strzałem co jakiś czas, zależnym od R N G, no to mega fajnie. Tak sobie teraz się łapię też na tym, jak mówię, że muszę wrócić do takiego fluent używania języka angielskiego, bo oglądając anime często <laughs> używałem y, potem takiego Engrish, to się nazywa tak, <laughs> myślę popularnie, albo bardziej y, mainstreamowo, iż po prostu czytałem angielskie słowa z japońską ala dykcją, tym łamanym angielskim, to tak nazwał. I przez to się zacząłem przyzwyczajać i zacząłem źle wymawiać słowa po angielsku tak na serio. Już nie w momencie gagu, kiedy chciałem to serio robić, tylko tak na okrągło. Evil Range Shot Speed Up, ok. E, nic ciekawego, naprawdę. Dobra, spróbujemy może szczęścia z Angel Roomami, zobaczymy, jak to będzie na razie. Tak nie powala oferta diabła. Dang Devcy jeszcze żyje jakoś sensownie, to jest niepojęte. O, w sumie pomyślałem, że mogę coś też nagrać z Necrodancera, ale w Necrodancera tak naprawdę lamię, tylko skończyłem wszystkie levele. Candace chyba się nazywała ta postać? Główna bohaterka? Próbowałem grać Melody, chyba przyszedłem Arią. Aria to właśnie jest bodajże babcia głównej bohaterki.
I ona ma tryb podobny do Velosta właśnie, gdzie tak naprawdę jedno wybicie z rytmu zabiera nam eliksir z zapasowym życiem, a dwa wybicie z rytmu od razu, albo w ogóle otrzymanie dwóch ciosów automatycznie kończy grę, co jest dla mnie naprawdę mega trudnym. Raz mi się udało dojść tylko do bossa stage'a piątego Arią, ale nie udało mi się ukończyć tego etapu. Po prostu rytm potem był tak szybciutki, że nie mogłem nawet temu zaradzić. Po prostu próbowałem robić co w mojej mocy, ale nie udało się. Także grinding był połączony po prostu z tragedią, bólem istnienia i próbą pogodzenia tego wszystkiego, że może się jednak w końcu uda, ale jednak nie miałem na tyle czasu potem, żeby grać i skill ostygł, tak jak widać w Isaacu zresztą podobnie, ale wszystko to byłoby pewnie kwestią czasu do ogarnięcia. Może kiedyś coś podejdzie, jakieś podejście to Necrodancer też, czemu nie? Mógłby się pojawić. Mógłbym sobie pograć w Heroes trzy, tak myślałem też, że to też byłaby całkiem spoko sprawa. Yy, ogarnąć sobie jakąś mapę na Hoto do pogrania. Kiedyś był odcinek zresztą z Heroesów, ale to była jeszcze złota edycja była wtedy. Yy, to pamiętam też miałem podrygi. W ogóle to jest klątwa moich serii, że poza Battlefield Heroes te serie nie miały naprawdę wielu odcinków. Battlefield Heroes miało może z sześć, nie pamiętam. Plus jakieś spin-offy, a tak to serie <laughs> kończyły się na dwóch odcinkach, nie rozumiem fenomenu mojej głupoty. W sumie też pomyślałem właśnie, że Battlefield Heroes, bo pamiętam, że za moich czasów jak grałem jeszcze był Project Renegade, który próbował y, odnowić dobre czasy B F H, tylko oczywiście E A miał do tego wąty ostatecznie, jak się okazało. Y, ale powinien być jakiś nowy projekt, z tego co pamiętam, Rising Heroes, Rising Shield, nie pamiętam naprawdę, sorki. Tutaj nie zrobiłem researchu, przyznaję się, ale to tak na szybko w ogóle ten materiał powstaje spontanie. Więc mam nadzieję, że tym razem mi wybaczycie. Ja wezmę Infamy, czemu nie? Damage Reduction zawsze spoko. I można byłoby ograć jakiś po prostu ducho, jakiegoś duchowego następcę Battlefield Heroes, jakiegoś spadkobiercy, bo... A nie, czy to się nazywa teraz Rising Hub? Bo Project Renegade miał być następcą, takim duchowym spadkobiercą Memento Battlefield Heroes, ale ostatecznie ta gra jeszcze nie wyszła, cały czas w beta developmencie, już tyle lat, to boli. Już Deal of the Day nie powrócą z super nożami Royal. <laughs> Kurczę, jeszcze War Room. Kiedyś to było. Co to jest? Era Walk. Save a Moment. Właśnie nie... A, jednak nie kojarzę wszystkich kart, a myślałem, że jest trochę lepiej. Trzeba będzie po prostu ogarnąć na Platinum Guts sobie działanie tych wszystkich efektów, żeby po prostu nie zgubić w pewnym momencie gry, kiedy to się może naprawdę przydać. Ojejku. Nie myślałem, że zasiądę w sumie, znaczy nie tyle kiedykolwiek, co po prostu w takim momencie za krzesłem komentatorskim, że będę mógł sobie ogarnąć nagrywanko jednak poza czasami licealnymi, gimnazjalnymi. Szanuję.
To, że miałem taką możliwość. Mam nadzieję, że też się cieszycie, że możecie sobie obejrzeć, że możecie posłuchać tego, jak tak na... Brawo ja. Że gadam głupoty spontanicznie. Właśnie sorki może za brak składni też. Matko, maraton przepraszania to jest też mój, mój ból. Prze... Nie przepraszam za to, informuję, że jest mi przykro z tego powodu. O, tak, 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 tak zagramy. Eee, że nagrywam tak na spontaninie. Właśnie może na spokojnie sobie przygotuję do jakiegoś innego gameplayu, po prostu jakąś listę obiektywów do spełnienia, do, o czym można porozmawiać i się jak najlepiej do tego przygotować. Wow, to było konkretne. Mm-hmm. Nie chcę Soul Hearta tak szybko, ja chcę jakiś item. O! Sackhead, dobra, może być. Ale może coś jeszcze zgarnąć tego ekstra decku nie chcę. Boomów też niekoniecznie. Też tego by mi się nie chciało mieć. Dobra, nie można mieć wszystkiego. Poczekamy, zobaczymy. To już będzie... Aha, to dopiero jedynka. Mhm. To może zginiemy sobie na boss rushu, przejdziemy tak matkę, powiedzmy, zrobimy takie yy, oryginalne, stare O C G. Nie, O C G to jest Yu-Gi-Oh, co ja gadam. Ale coś w stylu takiego klasycznego runa, nie? Goat format. Nie, nawet nie jest tak źle, chociaż to jest Brimstone, co ja mam. Na co narzekać? Z czym tu mogą być trudności? O, pierwszy Heart Container w tej gierce. Fajnie. Dobra, Dank Depthsy? Dank Depthsy. Scars of the Blind nie podoba mi się w żadnym celu. Ale chyba damy radę. Już tak sobie daliśmy radę na chillku, więc myślę, że tutaj też nie powinno być większych problemów. Jakieś czarne serducho, byłbym wdzięczny. No, okej, dzięki. Także jeszcze raz nawołuję, proszę o jakieś danie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na kanale. Mogą być tutaj wszelakie głupoty, ja postaram się to ogarnąć. Mm, brawo ja. Matko, to, to była mucha jeszcze tej godzinie, zauważyłem, matko. Będę zwalał na godzinę, będę czuł się jednak lepszym graczem. Bo czemu by nie? Dobra, challenge room. Z bossem może być, za czym? E, ciągle przytrzymuję tego Brimstone'a i zapominam, że tutaj e, familiar strzela cały czas. O, dziesięć monet, to możemy coś przelosować, o ile przeżyję. Normalnie jestem mistrzem. Isaaca. Matko, ale... Ale siara. Człowiek tak opadł z poziomu, już tak było dobrze. W sumie ogarniało się te nawet daily runy jakieś, tego mógł być dobry score. A tak to się męczy z takim byle podejściem Azazelem. To jest niepojęte. osiemnaście minut, to nawet w sumie może być całkiem klarownie jak na odcinek, tak do dwudziestu. Jeszcze z tą mamą, jakby wyszło, byłoby git.
Mhm. Na boss rush to oczywiście nie zahaczymy. Chociaż zależy, gdzie jest respi boss, y, tego y, boss room po prostu. Już nawet człowiek o nomenklaturze powoli zapomina. Starość nie radość, albo studenckość to dzbaność. Wielkie maksymy polecam. By mnicho pięćdziesiąt cztery. Dobra, tutaj tych rozwalamy. Zdaję sobie sprawę też z tego, że można być słychać w tle normalnie chłodzenie laptopa, cooling system, ale wydaje mi się, że tak jest o niebo cichszy od tego, który miałem w komputerze stacjonarnym, więc praise the Lord i cieszmy się z tego, co mamy. Logitech QuickCam nadal mi wiernie służy, jeżeli, jeżeli chodzi o mikrofon. Na razie nie planuję, ani nie mam zbytnich możliwości finansowych, żeby przesiąść się na coś innego, ale kto wie, co czas pokaże. Może kiedyś ogarnę jakiegoś majka. Dobra, nie chcę mi się przechodzić przez ten pokój. Nie mam na to czasu. Albo mamy, albo ja nie mam siły. Po prostu niechęci. O, boss room. Może jednak wyjdzie? Ten boss rush? Boss rush. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mógłbym też coś nagrać w sumie z Yu-Gi-Oh! Duel Links, ale też nie grałem w to szmat czasu. W sensie, jak dla mnie format stał się ciutkę zbytnio pay to win. Konami wydaje karty w bardzo finansowej <laughs> kolejności, jeżeli to tak mo- można nazwać. W sensie widać w tym impact pieniężny, żeby kupować structure decki. Co w, czego w sumie powinniśmy się spodziewać od gry tego formatu. Ewentualnie mogę też, mi się przypomniało, ogarnąć przechwytywanie obrazu z telefonu i nagrać yy, jakieś odcinki z Dragon Ball Z Dokkan Battle. W sumie tak naprawdę też dłuższy czas nie grałem, ale wróciłem do tej gierki. Jednak mam sentyment do Dragon Balla, yy, więc pomyślałem, że też mogę nagrać jakiś materiał, jak ogarnę przechwytywanie obrazu. Myślę, że O B S byłby w stanie to zrobić. Mam przynajmniej taką mam nadzieję. A jak nie, to jakiś ogarniemy inny program. YouTube na pewno mi w tym pomoże, jak nie YouTube, to sam Google. Na boss rush nie zdążyliśmy tak trochę. Teraz wielki quiz. Co było? Negative czy Polaroid był po lewej stronie? Wydaje mi się, że negative, ale dowiemy się teraz. Tu powinien być Polaroid. Okej, czyli jestem głupi. A dobra, możemy pójść na... Ojejku, Krampus. Y, możemy pójść w takim razie na... Matko, jak się nazywa, był The Chest i był Cathedral i... Wow, wow, wow. Dark, Dark Room chyba był odpowiednikiem The Chest. Lump of Coal to jest fajne na Brimstone'a, w sumie nawet fajna synergia. Dobra, to może serce matki nie szarżujmy, o ile dojdę teraz, bo w, na poziomach Womb i Womb dwa dostajemy po jednym serduchu bez żadnej protekcji dodatkowej, więc nie fajnie. Hmm. A ryzyk fizyk, co tam? Nie opłaciło się do końca, mam tylko loczek Samsona.
Wow, okej. Crawling Shadow tutaj. Wydaje mi się, że on po prostu ma tick damage, zależny od tego, w którym miejscu znajdowaliśmy się x sekund temu. Albo nawet nie sekund, tylko po prostu pozycję ileś tam ruchów temu, bo on nie jest chyba zależny od czasu. No ale mogę się mylić, nie będę się udawał tutaj człowieka nauki. Dobra, poszło. Dwa serca, way to go. Czyli ten run się pewnie skończy pretty soon. Sorki za też zapożyczenie z angielskiego, ale to już przyzwyczajenia. Mam nadzieję, że to tak nie kłuje w uszy. W oczy może kłuć obraz, ale w uszy może mój komentarz, <laughs> czego jestem całkowicie świadomy. Wydaje mi się, że i tak poziom narracji, pomimo tego, że tak naprawdę gadam o głupotach, usiadłem w pięć minut i postanowiłem, że jeszcze przed pójściem spać, a nagram coś, zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. To i tak poziom komentarzy jest o niebo wyższy niż przy audiologu jeden co jak, który jest filmem, z którego jestem dumny i nie jednocześnie, jeżeli to tak mogę nazwać, ponieważ <laughs> wśród znajomych był takim tematem, to był taki mem, gag po prostu. Więc może kiedyś dla, z nudów, dla czy pieniążków, po co innego, yy, i dla uciechy widzów nagram audiolog dwa jak i co na przykład, go nazwiemy, żeby być takimi śmiesznymi ludźmi z dobrym poczuciem humoru. Audiolog dwa jak i co, to jak zarobił miliony w pięć sekund. Dowiedz się, jak youtuberzy go nienawidzą. Cofnąłem się cztery lata wstecz, nagrywając Isaaca na YouTubie. Okej. Dobra, tych ogarnę, póki są zamknięci. Może uda się zrobić bossa Womb jeden, zobaczymy. Na jednym sercu, czemu nie? Nie wiem, co robi Era Walk, ale już nie będę sprawdzał tak na szybko. Jeszcze zepsuję sobie setting nagrywania. Wow, wow. Okej, dobra, to chyba tak miało się <laughs> skończyć, żeby film nie był za długi, a jednocześnie, żeby jednak trochę się przyzwyczaić do tego e, jednocześnie lecącego commentary i równolegle próby ogarniania gry na jakimkolwiek sensownym poziomie. Dobra, to w sumie byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, że ktoś w ogóle czekał na mnie pięć cztery. Znaczy, ja nie mówię, nie chcę być egoistyczny, wiem, że tak na pewno nie było, ale miło by było zobaczyć jakąś pozytywną reakcję. Jeżeli ktoś czekał, to w takim razie cieszę się. I mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze jednak kiedyś. W teorii czas sesji może być zdradliwy, ale myślę, że w razie czego mogę grać jakieś filmy, tylko niestety schedule, o schedule, tak brytyjsko, mój schedule nie będzie taki constant, nie będzie stały, tylko po prostu będzie zależny od tego, jak potoczą się konkretne tam plany w ciągu dnia, tygodnia, miesiąca, cokolwiek. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. A ja będę szczęśliwy z tego, że będę mógł dostarczyć wam jakąś rozrywkę, o ile ktokolwiek jeszcze spędza na takiej formie aktywności czas, po prostu oglądając gameplay na YouTube.
I ewentualnie czekam na jakieś propozycje filmów, może coś się z tego ogarnie. Także dziękuję Wam na ten moment, było mi niezmiernie miło. Tu po drugiej stronie siedział Mnicho pięćdziesiąt cztery i do zobaczenia w jakimkolwiek innym, może Isaacowym, kto wie, wideo. Trzymajcie się, cześć!